Kasia Sienkiewicz przeszła kilka lat temu diametralną metamorfozę, o której niewiele osób pamięta. Wokalistka zdecydowała się na drastyczną zmianę wizerunku. Czy żałuje? O tym opowiedziała w R M F F M. Katarzyna Sienkiewicz jest jedną z najpopularniejszych wokalistek w Polsce. Razem z bratem odziedziczyła muzyczne talenty. Kuba Sienkiewicz, lider zespołu Elektryczne Gitary, jest ich ojcem. Rodzeństwo stworzyło zespół Kwiat Jabłoni, który, mimo stosunkowo krótkiej historii, działa od dwa tysiące osiemnastego roku, ma na swoim koncie wiele hitów. Mowa o między innymi Burza, Było minęło, Od nowa, Dziś późno pójdę spać, Drogi proste. Kasia Sienkiewicz przeszła drastyczną metamorfozę, nie wszyscy wiedzą lub pamiętają, że Kasia i Jacek już wcześniej razem tworzyli. Wspólnie występowali w zespole Hollow Quarter, a nagrania z tamtego okresu nadal dostępne są w sieci, podobnie jak materiały z dziesięciu edycji Must Be The Music. Osiem lat temu młodzi artyści wzięli udział w popularnym programie, zyskując spore grono fanów i dochodząc aż do półfinału. Uwagę zwraca również to, że w dwa tysiące piętnastym roku Sienkiewicz wyglądała zupełnie inaczej. Kasia z Kwiatu Jabłoni żałuje zmiany wizerunku? W dwa tysiące piętnastym roku Kasia Sienkiewicz była blondynką. Choć dziś po jasnych włosach nie ma już śladu, to w rozmowie z R M F F M trzydziestodwulatka wyznała, co myśli o swojej decyzji dotyczącej tak diametralnej przemiany sprzed lat. Nigdy nie żałowałam tego, że miałam kiedyś pofarbowane włosy na blond.